Ekologia jest nauką.
O czym?
Ekologia to nauka, żebyśmy zawsze segregowali śmieci, bo jak śmieci będzie za dużo, to możemy umrzeć.
Ekologia to znaczy, że trzeba sprzątać naszą całą ziemię i żeby nie marnować dużo wody, żeby nie kupować tak często ubrań i żeby też naszą przyrodę
Dbać o nią.
dbać o nią.
Ekologia to kiedy śmieci wrzucamy do odpowiednich koszy i jak idziemy do sklepu, to jak kupujemy coś, to coś, co jest nam bardzo potrzebne, a nie takie jakieś niepotrzebne.
Franiu, jak oszczędzamy wodę?
Oszczędzamy wodę, kiedy umyjemy ręce, to dobrze zatykamy krany. Jak jest zepsuty, to go naprawiamy i nie lejemy bardzo dużo wody i wybieramy prysznic niż kąpiel w wannie.
Świetnie. A może wiesz, czym jest deszczówka?
I zbieramy deszczówkę.
Super, czyli co takiego deszczówka? Do czego nam się przyda?
Deszczówka się przyda na przykład do podlewania roślin.
Czym jest recykling?
Recykling to przetwarzanie różnych produktów, takich, które już wylądowały w koszach odpowiednich i dawanie je do tych przetwarzalni.
W jaki sposób dbacie o przyrodę?
Ja na przykład nie krzyczę w lesie.
Ja na przykład nie wyrywam kwiatów z trawników.
A ja sadzę drzewa, kwiatki, żeby przyroda miała więcej tlenu i żeby było ładnie.